Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Powiem, to jest referat, gdzie powiemy trochę o danych jako takich i potem pokażemy przykład ich wykorzystania. Dzielimy się tak, że ja mówię o danych, a Anita o sposobie ich wykorzystania. Ja powiem, mam tutaj wyjątkowo dwa kapelusze na głowie, nie tylko przewodniczącej Rządowej Rady Ludnościowej, ale też koordynatorki badania SHARE w Polsce i wicedyrektorki całej europejskiej infrastruktury badawczej, jaką jest badanie SHARE. Badanie SHARE to Survey on Health, Aging and Retirement in Europe, czyli zdrowia, starzenia się populacji i procesów emerytalnych. Jest to infrastruktura badawcza, która została utworzona w dwa tysiące czwartym roku. Polska uczestniczy w, w, w SHARE od dwa tysiące szóstego roku, więc obchodziliśmy niedawno dwudziestolecie. Badanie to powstało jako odpowiedź na próbę czy potrzebę zrozumienia procesów związanych ze zmianami demograficznymi, starzeniem się ludności, zmianami społecznymi, przemian na rynku pracy. I misją SHARE jest dostarczanie niezbędnej wiedzy dla prowadzenia polityk publicznych opartych na faktach z perspektywy jakości życia Europejczyków. Tak jak powiedziałam, obejmuje ono osoby w wieku pięćdziesiąt plus i to, co jest ważne, to jest unikatowe obserwatorium, które pozwala nie tylko na obserwowanie procesów, ale pewnych interakcji pomiędzy nimi, bo jest to po pierwsze badanie wzdłużne panelowe i mamy całkiem dużą grupę panelową, ale także monitorujemy zdrowie, warunki życia, aktywność zawodową, sieci społeczne, zdrowie psychiczne, zadowolenie z życia, korzystając z, z miar, które są powszechnie uznawane za, znaczy powszechnie sprawdzone i weryfikowane, także pewne elementy, powiedzmy wręcz pomiaru takiego jak siła uścisku dłoni, czy y, pamięć krótka, czy, czy dłuższa. To oznacza, że, że nasi respondenci mają około dwie godziny wywiadu, który spędzają raz na dwa lata z, z naszymi ankieterami, ale myślę, że to są dla nas bardzo, dwie bardzo ważne godziny ich życia na dwa lata y, poświęcone. Ze względu na to, że jest to badanie y, panelowe, możemy także monitorować zachowania ludzi wobec określonych polityk publicznych czy reform, które zachodzą w czasie i jak sytuacja naszych respondentów też w tym czasie się zmienia. Przykładem tego jest pandemia, o czym też kilka słów powiem. Dla porządku dodam, że jest, SHARE jest pierwszą infrastrukturą badawczą o statusie Europejskiego Konsorcjum Infrastruktur Badawczych, który uzyskała w dwa tysiące jedenastym roku i w, też w, w Polsce jest w SHARE w, łącznie z badaniem G G P stanowi jedną z infrastruktur w badaniach społecznych, jedną z sześciu wpisaną do krajowej mapy infrastruktur badawczych. Badanie SHARE jest badaniem, które jest przygotowane przez naukowców dla naukowców, czyli nie jest to obszar statystyki publicznej, ale coś, co, co powstaje i, i w, tak naprawdę siłą ogromnej społeczności y, osób zaangażowanych w badanie SHARE jest realizowane, jest prowadzone co dwa lata y, na próbie osób w wieku pięćdziesiąt plus, próbie reprezentatywnej. Y, Pierwsza runda badań, tak jak powiedziałam, była y, przeprowadzona w dwa tysiące czwartym roku. Ostatnia runda, z której wyniki są dostępne, to jest runda dziewiąta, realizowana już po pandemii, na przełomie dwa tysiące pierwszego i dwa tysiące drugiego roku. Runda dziesiąta rozpoczęła się w końcu dwa tysiące dwudziestego czwartego i w większości krajów teraz właśnie kończymy badania terenowe. Także tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o obserwacje. W, w trakcie pandemii musieliśmy przerwać rundę ósmą de facto, która no, prawie się kończyła w momencie, kiedy pandemia wybuchła, ale znowu ogromnym wysiłkiem i dużą mobilnością udało nam się przeprowadzić dwa dodatkowe badania telefoniczne wśród naszych respondentów panelowych w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w czerwcu, co oznacza, że też mogliśmy zapytać na, naszych respondentów bezpośrednio o ich doświadczenia pandemii, zarówno y, fakt, czy chorowali, czy ktoś z ich otoczenia chorował, ale także właśnie kwestie związane ze zdrowiem psychicznym, kontaktami społecznymi, korzystaniem z internetu, kontaktami online, szereg doświadczenia pracy w trakcie pandemii, pracy zdalnej, czy, czy w, bez, bez zmian, szczepienia, szereg, szereg pytań, które pojawiły się w tym czasie. Tak jak powiedziałam, jest to badanie interdyscyplinarne. Co więcej, jest to badanie w pełni zharmonizowane, czyli mamy badanie według tego samego kwestionariusza, oczywiście przetłumaczone na, na języki narodowe, ale realizowane w, w sposób, które, który związany jest jakby z centralną koordynacją przetargu, potem zebrania danych, zarządzania bazą danych, czyszczenia tych danych, przygotowywania dodatkowych danych, które są generowane na bazie szczegółowych informacji. Obecnie badanie SHARE obejmuje dwadzieścia osiem krajów. Państwo mają tutaj te kraje zaznaczone na pomarańczowo, aczkolwiek jest ono zbieżne z badaniami siostrzanymi, czyli to jest na przykład H R S w Stanach Zjednoczonych, badanie też podobne prowadzone w Wielkiej Brytanii, ale także w Chinach, w Indiach, także coraz właściwie znaczna, znaczna część tego badania po, po, pozwala na bardzo duże międzynarodowe porównania. Jest to badanie bezpłatnie dostępne, dane z badania są bezpłatnie dostępne dla badaczy po złożeniu odpowiedniego wniosku. Tutaj jakby co mają Państwo link.
Jest to ogromna infrastruktura, tak jak powiedziałam, dwadzieścia osiem krajów, które uczestniczą w badaniu, ale wśród użytkowników mamy reprezentantów osiemdziesięciu jeden krajów. Badań siostrzanych mamy osiemnaście, więc to jest też całkiem spora grupa. Mamy już ponad, to są dane sprzed rundy dziesiątej, więc mamy już ponad pół miliona przeprowadzonych wywiadów wśród Tak, wśród około stu czterdziestu tysięcy respondentów ze wszystkich dwudziestu ośmiu krajów. dwadzieścia pięć lat doświadczenia, tak jak powiedziałam, łącznie mamy ponad dwadzieścia tysięcy użytkowników danych. Takie ścisłe grono to jest około stu dziewięćdziesięciu osób, które są za-, zaangażowane w SHARE zarówno na poziomie koordynacji centralnej, jak i zespołów w poszczególnych krajach. Jest to około dwóch tysięcy ankieterów zaangażowanych w badanie w całej Europie. Więc to pokazuje skalę i rozmach badania, które jest de facto największym badaniem społecznym w Europie, nie będącym częścią statystyki publicznej. Polska dołączyła do programu SHARE od drugiej rundy w dwa tysiące szóstym roku. Uczestniczyliśmy w rundzie trzeciej, czwartej, nie uczestniczyliśmy w piątej ze względu na no, problemy z finansowaniem, to trzeba powiedzieć wprost, ale potem szósta, siódma, ósma, dziewiąta uczestniczyliśmy i także w badaniach SHARE Corona Survey. Jesteśmy także członkiem SHARE ERIC od dwa tysiące czternastego roku. Jeszcze w, w, reprezentuje nas w konsorcjum europejskim Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, ale trwają zmiany, żeby przejść pod skrzydła skoordynowane ministra nauki i ministra do, ministry do spraw polityki senioralnej. Tutaj uśmiecham się bardzo do, do pani Małgorzaty Sarzalskiej, która de facto współ, współdziała z nami SHARE i gdyby nie ona, to mam wrażenie, że SHARE w Polsce by nie istniało, więc ogromne wsparcie tutaj ze strony ministerstwa i, i, i możliwości finansowania badania do tej pory mieliśmy. Badanie od dwa tysiące osiemnastego roku jest realizowane w Instytucie Statystyki i Demografii i tak jak powiedziałam, jest częścią polskiej infrastruktury badań nad rodziną, generacjami i kapitałem ludzkim. Z danych SHARE w Polsce korzysta zgodnie z rejestracją czterystu czterdziestu sześciu użytkowników, w tym niemalże trzysta dziewięćdziesiąt osób reprezentujących uczelnie, dwadzieścia pięć osób z innych instytucji badawczych, dwadzieścia siedem reprezentujących instytucje kształtujące polityki publiczne oraz pięć osób z innych podmiotów. Myśmy próbowali zrobić taką ocenę efektu naukowego SHARE i to jest kilka projektów finansowanych z Horyzontu Europa, w których uczestniczyliśmy my, ale także wcześniejszy koordynator badania, czyli Centrum Analiz Ekonomicznych C N E A w Szczecinie i pan profesor Michał Myck, który był pierwszym koordynatorem badania w Polsce. Szereg projektów z N C N-u, także realizowanych w, i w C N E A, i na Uniwersytecie Warszawskim, więc tak naprawdę jest to badanie z ogromnym potencjałem analitycznym i teraz przekazuję głos Anicie, która, do doktor Anicie Abramowskiej-Kmon, która opowie o możliwościach wykorzystania SHARE do badania sieci rodzinnych i społecznych.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Jak Państwo wiedzą, wiedzą już, jest całe mnóstwo informacji, które możemy pozyskać z SHARE. Jedną z takich, jednym z takich obszarów jest dział, który jest zbierany raz na jakiś czas, czyli to, czyli to są sieci społeczne. Chciałam powiedzieć, że tak naprawdę to, co wiemy o rodzinach w, nie, w Polsce, no to wiemy głównie z, ze spisu powszechnego, ale to jest rodzina w kategoriach gospodarstwa domowego i to, co się dzieje w tych gospodarstwach domowych. Nie mamy tam informacji o tym, jakie są sieci krewniacze, ile generacji jest w rodzinie, w jakich rodzinach, w jakich rodzinach ci ludzie żyją. Więc tak naprawdę takie badania specjalne są jedynym źródłem informacji o tym, co się dzieje w takich zmianach międzypokoleniowych i międzygeneracyjnych. W SHARE mamy takie informacje, między innymi to, co, od czego chciałabym zacząć, że te sieci rodzinne są tworzone przez, poprzez więzi krwi. Tak? I to są najczęściej współmałżonek, dzieci, rodzice, rodzeństwo, wnuki lub inni, kre, inni krewni. Natomiast sieci społeczne to są, to jest taki twór, który jest stworzony poprzez osoby bliskie emocjonalne. Czyli, nie, czyli mogą to być zarówno osoby z rodziny, ale także jakieś inne, najczęściej przyjaciele. Te sieci, zarówno rodzinne, jak i społeczne, są kształtowane w przebiegu życia. Rodzinne są kształtowane na skutek tego, co się dzieje no, w zdarzeniach demograficznych, to znaczy kiedy się dzieci rodzą, kiedy są tworzone związki, jaka długość jest życia, czy migru, no, a migruje, ale to nadal migracje nie wpływają na to, czy ktoś jest w rodzinie, czy nie. Są w sieciach te osoby, w sieciach rodzinnych. Natomiast sieci społeczne są też przez te procesy tworzone, ale także przez takie indywidualne decyzje do, dotyczące tego, z kim my spędzamy czas, z kim utrzymujemy relacje. No ale to jest pod wpływem tego, co się dzieje w życiu każdego z nas. Te sieci rodzinne i społeczne są coraz bardziej złożone. I to wiemy na skutek też rozwodów, ewoluują w bardzo dużym stopniu.
I to, co jest zaobserwowane, że występują znaczące różnice między krajami europejskimi pod względem wielkości i struktury sieci rodzinnych i społecznych. I generalnie jest takie myślenie, tak, taka opinia i trochę fakty, które bazują na danych, że Europa Północna i Zachodnia jest postrzegana jako kraje o słabych więziach rodzinnych, bo tam rzadziej ludzie ze sobą, generacje ze sobą współzamieszkują, częściej są inne relacje pozarodzinne. Z kolei w Europie Środkowo-Wschodniej i Południowej mówimy o krajach tak silnych, o silnych więziach rodzinnych, co jest też związane z tym, jak, jak te rodziny są tworzone, czy jest kohabitacja międzygeneracyjna. To, co jest ważne, sieci społeczne są bardzo ważnym aspektem w analizach stanu zdrowia, jakości życia i różnego rodzaju wsparcia dla różnych generacji, nie tylko dla osób starszych, ale też dla osób najmłodszych, też osób dorosłych, w zależności od tego, jak, jakie są potrzeby. To, co jest <clears throat> celem moich analiz, to chciałabym, chciałam porównać wielkość i strukturę sieci rodzinnych osób starszych. Tutaj uwzględniałam nie tylko wiek i płeć, ale także status rodzinny, raczej rodzicielski respondentów. Wykorzystałam w tym celu falę szóstą badania SHARE, która była zrealizowana w dwa tysiące piętnastym roku. W ostatniej rundzie dziewiątej też te informacje były zbierane, ale to już jest wcześniejsza moja analiza. W tej fali był właśnie taki specjalny moduł, w którym zbierano informacje o sieciach społecznych, nie tylko o tym, kto jest w tych sieciach społecznych, ale też jaka jest wymiana i, i finansowa, i wsparcia między członkami tych sieci społecznych. W, w analizie uwzględniłam siedemnaście krajów europejskich i ostateczna próba była ograniczona do osób starszych, czyli w wieku sześćdziesiąt pięć lat i więcej. W sumie to było ponad trzydzieści tysięcy respondentów. Jak były zdefiniowane sieci rodzinne? W badaniu SHARE mamy informację o tym, czy respondent ma żyjącego małżonka, dzieci, rodziców, rodzeństwa i wnuków. W przypadku dzieci, rodziców, rodzeństwa i wnuków, no to tam była liczba e, tych osób. Z kolei sieci społeczne mm, były zdefiniowane tak, że respondent musiał odpowiedzieć na pytanie, z kim najczęściej rozmawia w swoich prywatnych, osobistych sprawach. I do wyboru mógł podać maksymalnie siedem osób. I najczęściej się tam pojawiały takie osoby, oczywiście małżonek, dzieci, rodzice, rodzeństwo, ale też inni krewni. No wnuki raczej chyba były ujęte w, wśród innych krewnych, bo raczej nie rozmawiają, rozmawia się o osobistych sprawach z małymi dziećmi. No i przyjaciele i znajomi. I tutaj jaki był pomiar, to znaczy udział osób w związkach jako część osoby, tak w skrócie, no i średnia liczba osób w poszczególnych kategoriach tych relacji. Wyszłam na to, co dostałam, czyli wielkość i struktura sieci. Zacznę od tego, jak wyglądała wielkość. Generalnie, jak Państwo widzą, prawie to było siedem i osiem dziesiątych osoby w sieciach rodzinnych zaobserwowano w tych krajach wśród osób w wieku sześćdziesiąt pięć lat i więcej. Są nieznaczne różnice między kobietami i mężczyznami. Kobiety rzadziej miały mniejszą liczbę partnerów, jakkolwiek to brzmi, ale chodzi o udział partnerów, partnera, posiad-, osób posiadających partnera wśród kobiet jest mniejszy niż wśród mężczyzn, ale mniej więcej te różnice są podobne. Ten czarny kawałek to rodzice, którzy się tam też częściowo pojawiają. No i są różnice między osobami starszymi, starszymi powiedzmy siedemdziesiąt pięć plus i tymi młodszymi sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt cztery. Głównie to wynika z różnicy w posiadaniu partnera i posiadaniu wnuków, tak? Bo osoby starsze mają więcej e, tych wnuków. Jeśli chodzi o sieci, a wrócę. Tak, czyli to jest około powiedzmy osiem osób średnio, jeśli chodzi o te sieci rodzinne. Jak te sieci społeczne wyglądały? Już są dużo mniejsze, jak Państwo widzą, poniżej trzech. Struktura też jest trochę inna, to znaczy jest współmałżonek, są dzieci, jest rodzeństwo, są inni krewni, ale są też przyjaciele. I na co chciałabym Wam zwrócić uwagę, to to, że rzadziej partner był wymieniany w tych sieciach społecznych, to znaczy, że rzadziej ze współmałżonkiem się rozmawiało. Dużo rzadziej były i w mniejszym stopniu wymieniane dzieci. O ile dzieci było ponad dwoje, dla, średnio dla respondenta, to nieco ponad jedno dziecko utrzymywało jakieś e, dobre, powiedzmy, załóżmy, że ja zakładam, że to są dobre relacje, skoro się rozmawia o swoich sprawach z, e, z respondentem, tak, ze swoim rodzicem. Zwracam uwagę, że tam było prawie dwóch, dwoje rodzeństwa w sieciach rodzinnych, a tutaj mamy zero przecinek dwie osoby średnio. Czyli te relacje z rodzeństwem są różnej jakości. Szczęśliwie są wymieniane inne osoby z rodziny, no i przyjaciele. Też w zależności od wieku to tych przyjaciół mamy więcej, na przykład w tej młodszej grupie osób starszych niż, niż starszej. I teraz jak to wyglądało między, jeśli chodzi o różnice między, kraj, między krajami, analizowanymi krajami. W Polsce te sieci rodzinne były największe, bo było prawie dziesięć osób średnio. Najmniejsze sieci były zaobserwowane w Estonii. Te różnice między krajami wynikają zarówno z poziomu wskaźników demograficznych, to znaczy i dzietności, i umieralności, i, i, i tego, kiedy się te rzeczy dzieją, kiedy te zdarzenia mają miejsce, więc to się przekłada zarówno na liczbę posiadanych dzieci, rodzeństwa i, i wnuków. Jeśli popatrzymy na mm, różnice między krajami, jeśli chodzi o sieci społeczne, no to już Polska leży w tej grupie krajów o mniejszej, mniejszych sieciach społecznych dla osób starszych. Największe sieci, jak Państwo widzą, ponad troje osób, to były zaobserwowane w Austrii, Szwajcarii i Belgii, no i Polska tam jest na piątym miejscu od, od dołu. Więc to są różnice. Zwracam też uwagę na to, że są różnice między krajami w kontekście wymieniania partnera w tych sieciach, czy, i też posiadania generalnie tego partnera w sieciach, ale też posiadania przyjaciół. W krajach zachodnich większą część tych relacji społecznych stanowią przyjaciele w porównaniu do tych krajów południowych i Europy Środkowo-Wschodniej, gdzie jednak tych przyjaciół jest dużo mniej niż, niż w krajach zachodnich i północnych, co odzwierciedla to, że te nasze kraje są jednak bardziej rodzinne, tak nastawione na te relacje rodzinne. Ostatnią rzecz, którą chciałam pokazać, bo to wiemy z badań różnych jakościowych, to nie było według mojej najlepszej wiedzy jeszcze przeanalizowane, jakie są sieci rodzinne osób według statusu rodzicielskiego, to znaczy według faktu posiadania żyjącego dziecka tutaj akurat jest. I jak to było do przewidzenia, osoby, które mają dzieci, mają dużo większe sieci rodzinne niż te osoby bez dzieci, czyli tam było ponad osiem osób w stosunku tam do około dwój, dwóch osób średnio, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Jeśli jednak uwzględnimy te sieci społeczne, to już te różnice nie są takie duże. Czyli to oznacza, że osoby, które nie mają dzieci, rekompensują sobie brak dzieci innymi relacjami i częściej wymieniają rodzeństwo w tych sieciach, przyjaciół, innych krewnych. To wiemy z różnych innych wywiadów, a, a tutaj jest to ilościowo przedstawione. E, więc te obawy, to znaczy sieci społeczne i struktura tych sieci społecznych, to jest determinanta otrzymywania wsparcia. Więc to, problemem nie jest tylko to, że zmniejszają się sieci rodzinne w czasie, no bo na skutek płodności. I to jest podnoszone w literaturze, że to będzie zwiększało zapotrzebowanie na opiekę wśród osób starszych, ale tak naprawdę bardziej te sieci społeczne są wyznacznikiem tego, czy otrzymamy wsparcie, czy nie. Więc rodzina rodziną, że tak powiem, ale sieci społeczne sieciami społecznymi i to, jak te sieci wyglądają, zależy od nas. Czego Państwu życzę. <laughs> I na koniec to są wyniki analiz, które ostatnio były opublikowane. Dziękuję bardzo.